Ciąg
Dobra. Jedz, Maciek, kiwi, jedz.
odpoczywa.
Ale skrzywił się! On wie, że się nie leczyłem.
A jak?
Ogromna
Oj Boże.
na
Jak go trząsnęło.
mistrzowski dla niego. Poklepuje swoją Ricky Haga Troy Bayliss. Żegna się z publicznością, żegna się z nami. No,
Teraz mu trzeba dać cytrynę.
trzeba się domyślić
Nie.
Kropelkę.
temu znakomitemu zawodnikowi.
Oj, chyba żeś lał, bo ci oczy zgwoździały.
Ale to, co pokazał, to było coś fantastycznego przez te lata, które go oglądaliśmy na
To już taki nie jest, zobacz.
Przyzwyczaił się do smaku.
torach świata. Jumbo jeszcze
Zrobił minę. Zrobił minę.
On wie o tym, o tych skurczybyk jaki tresowany.
Zrobił minę.
wirtualne okrążenie mistrza świata, no i sytuacja w mistrzostwie to już wiemy, jaka będzie.
Misiu? No ale dawaj, minka. Minka, misiu.
Troy Corser, no i Ricky Haga, no to będzie, proszę Państwa, tak, to już nic nie zmieni. No Ricky Haga na trzecim miejscu.
Dobra, będzie tego.
Ach Boże, jakie to kochane.
Wrócił ci spodnie.
Dziękuję, synku. Zawsze może mamusia na ciebie liczyć.
Ale jak go kurna telepało. <laughs> Przepiękne te miny robił.
Miejsce ma
Teraz trzeba było, żeby go bardziej telepało z powrotem, to trzeba mu cytryny dołożyć do tego.
Żebym ja dziadkowi cytryny nie dała. <laughs>
Myśmy mu do butelki naleć octu.
Nie no. Chodź.
miejsce Carlosowi.
Oj, paluszek, przypomniała się dzidzia, tak?
Uderzył się.
Ten palec, co go boli.
Będziemy gdzieś na
Ty, bo skórka. No.
Dziękujemy za sezon, żegnamy Troya Baylissa.
A jest! Była mina.
Zrobiłaś?
Ty jak?
Nagrywała.
Tej wspaniałej kariery.
Nagrywasz?
No i za chwilę Troy Bayliss będzie już stał na podium. Stał jego motocykl z panem zamkniętym.
Zrób babci tam porządki, zrób babci porządki.
No to jak to odsunąć?
No, prosta
O, jaka ręka, ręka wielka, nie, nie!
też w lewie.
A to niech tam bierze tą blachę, nic mu się nie stanie.
Nie, tam leżą jakieś rzeczy.
A tymczasem Julian Hasman
No.
Tam leży sól kamienna.
Maciuś?
Daj sól z Wieliczki, niech się poliże, zobaczy, co to jest.
Maciek?
miał tutaj parę epizodów w różnych seriach wyścigowych.
Nie pachnęło.
Jan Hasman stanął na podium.
Cukierek. Nie ma żadnej soli.
Kierek lepiej